I odezwało się grono lekarskie. Oczywiście pięknie cieszę się z tego powodu, że ktoś w końcu zareagował. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo mądry człowiek, wspaniały, z dużym doświadczeniem. Także cieszę się, że ktoś podjął temat, ale <laughs> rozmowa była bardzo krótka, czyli po prostu zbeształ mnie, że jak mogę mówić czegokolwiek o tym, co on leczy i naprawia, jak po prostu to się dzieje i on może mi pokazać, jak choroby wyglądają, jak wyglądają zdjęcia i tak dalej, jak wyglądają wyniki badań. To jest po prostu totalne nieporozumienie, po prostu co tu się dzieje, po prostu tłumaczę wiedzieć o tym wszystkim. No ale tak, ale <laughs> potem sobie myślę, jak już skończył rozmowę, bo powiedziałem mu, że właściwie on nic o tym nie wie, bo <laughs> nie jest winny temu, ponieważ tak został nauczony na studiach. <laughs> No i co? W związku z tym <laughs> nie da się porozmawiać z lekarzami. <laughs> Oni po prostu twierdzą to, co się nauczyli. Jeśli na przykład ja bym otwarł taką uczelnię dla lekarzy, to tam o wszystkim bym powiedział na samym początku, <laughs> że choroby nie istnieją. <laughs> Jeden wykład. No. No a potem dalej trzeba to rozwinąć. Że jakim cudem, jakimś sposobem żeśmy uwierzyli w to. No, mnóstwo powstało wynalazków. Radio, najpierw, potem telewizja, jeden kanał, drugi kanał, wstępne programowanie reklamami, sprzedawaniem różnych cudownych rzeczy, instrumentów. Kup sobie satelitę, żeby wszystko wiedzieć. No i zaczyna się. <laughs> No widzisz to, w jakim my cudownym świecie żyjemy? Przecież to jest przepiękne, cośmy tu stworzyli sobie. To jest niesamowity plac zabaw. No. Niesamowity plac zabaw. Cudowny jest ten świat. My mamy taką kreację, że potrafimy nawet sami siebie zabijać, sami siebie uśmiercać. To jest tak piękne. Cudowne to jest. To jest machina. My jesteśmy niesamowicie uzdolnieni. Naprawdę niesamowicie uzdolnieni. Jeśli potrafimy sami siebie myślą uleczyć i sami siebie myślą zabić, no to jesteśmy... Przypomina mi się tylko jeden tekst kościoła, do którego kiedyś uczęszczałem. Byłem wieloletnim oazowiczem. Cudowny czas to był, bo ksiądz nam mówił o cudownych rzeczach. Między innymi na przykład zapytał się nas ksiądz, A chodziłem na oazę tam 3 lata, właściwie to był cudowny czas. Codziennie chodziłem do kościoła, bo wierzyłem po prostu w to, co tam się mówi. A ksiądz był niesamowicie cudowny. <laughs> I mówił nam, w pewnym momencie tak mówi, przyszliśmy, tam było 300 osób, nas, młodych. I mówi, a powiedzcie mi, gdzie w kościele jest Bóg? Gdzie jest Bóg? No to wszyscy tam dzieci, to była siódma, ósma klasa i potem... No i pokazujemy na to czerwone, tam, tam, proszę, za to czerwone światełko, tam, tam, tam. Mhm. On był taki fajny Ślązak i mówi, nie, tu jest tylko moja robota, tu jest gruba, ja przychodzę tu do roboty. To w tym momencie, jak wy tu przychodzicie, to macie Boga w sobie. Bo jak was tu nie ma, to tu Boga nie ma. Także my jesteśmy kreatorami i Bogiem jesteśmy wszystkim, słuchajcie. Wszystkim, co tylko sobie wymyślisz, to my jesteśmy. No, jak przebudzisz się z tego snu, który sam sobie zafundowałeś, zafundowałaś. Ja już się przebudziłem kilka razy. <coughs> Byłem totalnie załamany. Totalnie załamany, dlatego że sam uczestniczyłem w tym wszystkim. We wszystkim, co się wydarzyło na tej ziemi. Na tej ziemi, którą znamy i nie znamy. Bo słuchajcie, te nasze postępowania, bo myślicie sobie, a dobra, tam spoko, zrobię to i to, to nie ma żadnych konsekwencji, spokojnie. Wszystko ma wielkie konsekwencje. Cokolwiek zrobisz dla siebie, dla kogoś, to wszystko działa wielowymiarowo na ciebie. No, jesteś istotą wielowymiarową, słuchaj. Nie żyjesz tylko tutaj. Jest mnóstwo linii czasowych, które odbywają się w tym samym czasie. W tym samym czasie odbywa się Egipt, w tym samym czasie odbywają się jakieś wojny, jakieś piękne, cudowne chwile się w tym czasie odbywają. Te, które znamy z historii i te, które nie znamy, bo historia została cudownie zafałszowana, żebyśmy mogli zacząć od nowa. Tylko niestety nie wiem, jak to zboczyło. Czy jest jakaś warstwa klonów, które trzeba tu wytępić? Może o to tu chodzi? Może za dużo klonów tu weszło z innych cywilizacji, dlatego trzeba ich wytępić. Może to jest ten... Ja próbuję się dowiedzieć, dlaczego sami sobie robimy krzywdę. Czyli ja sobie robię krzywdę, a ty robisz sobie krzywdę. Dlaczego? Po co? Poprzez to, jak działasz, jak myślimy, jak akceptujemy wszystko, co nam iluzja zapoda w telewizji. No, to jest niesamowite. Ja dzisiaj przez chwilę włączyłem radio, bo po prostu sobie pomyślałem, zobaczę, co tam się dzieje. No po prostu I powiem wam szczerze, że zaraz to wyłączyłem. Po prostu to jest jakieś okropieństwo. Was bez przerwy torpedują różnymi informacjami i wy to wszystko łykacie, jak wieloryb. <laughs> No, jest to fajne. W pewnym momencie jest to fajne, bo prowadzi was właściwie do skarpy takiej, że za chwilę wpadacie w dół. No, bo o to tu chodzi właściwie. Bo wtedy jak uwierzycie w to wszystko, to dlaczego by nie, nie? <sighs> No. Wszystkiego dobrego wam życzę. Nie wierzcie już w iluzję, wyłączcie to wszystko. Pamiętajcie, że to, cokolwiek robicie tutaj dla kogoś, to ma odzwierciedlenie nie tylko w waszym życiu tutaj, tylko we wszystkich liniach czasowych. Jeśli sprzątacie, jeśli robicie globalne wybaczenie, wszystko, to róbcie od razu we wszystkich liniach czasowych i we wszystkich wymiarach, bo one istnieją, naprawdę. <laughs> A wasze sny to nie są zwyczajne sny, że jakieś prorocze sny macie. Nie. To realnie się dzieje w tamtym wymiarze, w innych liniach czasowych. No. Nie odbywasz tylko podróży tutaj na Ziemi. <laughs> Jeszcze jest prawdopodobnie, nie wiem, 1000 albo milion twoich części duszy, jak to nazwać, nie wiem jak, która odbywa inne nauki, na innych wymiarach, w innych cywilizacjach. No. I wszędzie jesteś piękny, piękna, chociaż naprawdę tam nie jesteś, nie wyglądasz tak jak tutaj. Wyglądasz całkiem inaczej. Jest to całkiem inne życie, które tam masz. Także nie ma się czego bać. Za każdym razem, kiedy myślisz, że ktoś umiera, no to jest fajnie, no jest okej, bo w końcu doszedł do swojego etapu tutaj i przechodzi dalej. No ja się bardzo zmartwiłem po śmierci mojego taty, co to dalej będzie. No ale odkąd potem, zaraz po śmierci jego w 2015 roku bez przerwy miałem sny w innych wymiarach z nim i rozmawiałem z nim. Tak wprost po prostu. To jest niesamowite. Także jesteśmy istotami wielowymiarowymi. Wszystkiego dobrego. <laughs> Zobacz to własnymi oczami. No, wiem, że to widzisz. Wszystko, co czujesz i widzisz, to na pewno jest na bank, że tak jest. Zaufaj sobie. To jest właśnie ufanie swojej intuicji. To jest właśnie bycie w tu i teraz, słuchaj. Bycie w tu i teraz jest to, żebyś wiedział, wiedziała, Że wszystko, co jest teraz, co robisz teraz, to jest wszędzie teraz i tu. Nawet tu. <laughs> Wszystkiego dobrego. <laughs> Życzę miłego wieczoru. <laughs>